Kurwa, wziąłbym Malphite'a jeszcze raz, bo jest Master i Xayoo. A wezmę. Najwyżej pod dymi, pod A P czy coś. Dobra, na Gwen zagram chyba. Z kometką może zagram. Dobra, zagram z kometką. Zagram takiego z kometką, poddymionego troszeczkę. Komeciarz. Dobra, puścimy sobie requestik teraz. Nie! Ja pierdolę, co odjebałem. Tragedia. Ogólnie dostałem counter matchup, ale no to jest dobry pick w to, co oni mają, nie? No to walkonia, wale, wale, pewnie.
Blitzcranka w dżungli mamy.
No, też się zdziwiłem.
Już się wyjebał.
A zdarza się. To, że ona nie zrekolowała, popełniła duży błąd. Taką powiem, ciekawostkę. Taką. To. Ciekawostka Krzysztofa. Teraz ona chce zrecallować. Dobra, zabiliśmy ją. Recall. Good job, myślę. Z, bardzo dziwny gank ma, bo to przez ten hook sam nie ogarnąłem trochę, co się dzieje. Wiesz co, ja niedługo do ciebie zroamuję też, taka druga rzecz. A zabiliście go, to nie muszę tam już iść do ciebie, ale wiesz co, zwarduję tutaj. Idę do tego Master Yi, zajmujemy go może. Mhm, poczekaj. Dobra, no chujowo double killa miał, ale dojechałem go.
Nie, ja zjebałem.
To nic, sześćset golda wpadło do kamienia. No to ja troszkę w A P idę też.
On na topa idzie, chłopie, tu jest dym jak chuj, on idzie na topa.
Gwendezerki. A wiesz co, do dive'a zabijemy, to zabijemy, zabijemy i weźmiemy wieżę. Jeżeli przeżyjecie, to super, bo mamy wieżę i to jest git. A jeżeli nie, no to trudno, dajmy tą wieżę. Oddajcie po prostu, nie, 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 nie gincie tylko, jak się da.
Nie da się nie zginąć, stary, biegają o nas.
Rozumiem, rozumiem. Blitzcrank kompletnie useless, on w ogóle zajebał Blade of the Ruined King, jak tam żadnego tanka nie ma, nie?
No.
No dobra, no, se kupuję co chce, no. Dawaj no, dawaj no, dawaj no. Gra, gramy do końca, gramy do końca.
Dobrze, dobrze, mają. Uważaj, nie?
Idą do mnie, myślisz?
Nie, nie, nie idą, ale uważaj na nią.
To czemu mówisz uważaj?
Na nią.
Nie no, to spokojnie. On, on mnie się nie martwi.
Ona ci nic nie bije. Nie, bo znam jej obrażenia.
Aha, jednak padnę. Ty, wysolowała mnie. Dobra, nie, to też Ignite, nie? Robi robotę trochę. Jakby to może Ignite... Nie wiem. Ja, ja nie... Nie mogę pikować Malphite'a po prostu w blind picku. To jest nauczka dla mnie. Dobra, chuj z nim. Dobra, idę na mida. Skupmy się na swojej grze. Niech on se robi co chce. Jestem lekko obity, nie? No dobra, próbujmy.
Dawać go.
Próbujmy, próbujmy, próbujmy. Xayoo?
No to dawaj.
Stary, jak dobrze... A nie.
O kurwa, odjebałem, nie wiedziałem, że padnie.
Ginie, zginie.
Nie wiedziałem, że padnie, ja pierdolę! Uciekniecie od Mastera? Nie uciekniecie. No, R K? Dobra, uciekaj, nie! O dobra, flash. Ma go nami! Ty! Ona bez erki jest ta Gwen, ta Gwen jest bez erki. Macie ją, no i zobacz, kurwa. Easy!
Nice. Dobra, i wyszło git.
Nie no, wyszło git, wyszło git, pewnie tak.
No tylko tego Mastera zabić i no, Ksaję i Wiktora.
Spokojnie, my nawet możemy po kolei wszystkich pozabijać, mam taką łapankę. Chyba, że ty?
Nie masz? Nic?
Mam!
Nice.
Dobra, Wiktora.
Go, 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 go! Idę!
Uważaj. Mam go, mam go, bo ty musisz uważać chyba. Dobra, zajebiście, zajebiście. Uciekniesz? Ja uciekam. A, barona biorę, no to to jest pizda już w chuj.
Ale ona tak zamiast autoatakować stoi.
Ty, prawie padli. Padł! Proszę nie!
Czemu ona tak podchodzi?
Bąbel! Nie! Tepuję na plecy, kurwa, może coś z tego będzie. Z tego chleba. Pierdalam się w nich, go! A nie, bo ciebie tam nie ma nawet przecież, to ta.
Ja idę powoli.
No ale właśnie powoli, oni tu już są, ja spierdalam. O kurwa, prawie dostałem. Pomożesz? Nie da rady, nie?
Zabiłem tu Wiktora, idę powoli, no ale nie wiem. <laughs> Ona bez erki?
Yy, już chyba bez. Chociaż właśnie, no chyba tego Drake'a trzeba oddać. Chociaż jak może tutaj byście się przejęli, bąbelek. O! O! Charm? Kurwa! Zdążył.
O, pre...
Zdążył.
o ona ginie, co ona?
Nie, no patrz, dobrze gra. Dobra, ale już, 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 już.
Nami bardzo dobrze gra.
No. Master jeden na cztery. A dobra, bąbel! Nie no, nami zajebiście gra.
Nami jest Bóg.
Dobra, kurwa, no nie, nie bez powodu ma ksywkę tsunami i granami.
Skitu. Dawaj, biję w niego, Wiktora.
Chujowo. No nie mam!
Wiem, ale zaraz. <laughs> Go!
O, nie trafiłem, stary. Dałem zaję.
Kurwa, Wiktor.
No wiem, no kurwa, no nie trafiłem, nie wiem, chuj. No też ogólnie my się to nie mogliśmy bić, bo Gwen była jeszcze od boku, dlatego ten Wiktor tak overextendował.
Ja tu...
Chciałem wydać w dwóch, dałem w jednego, nie? Ale dobra, Zeri, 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 Zeri. Ładnie, ładnie, ładnie. Dobra, jest okej, jest okej, jest okej. Jak nie zginiesz, to będzie zajebiście. No ale nie no, wyjebiesz się od Mastera. No dobra, to i tak, chuj.
Overextend już. To tego Drake'a trzeba oddać, nie? To ten przechodzi czasem taki moment. Ale i tak jest spoko, jesteśmy w grze.
Idę, idę.
No ja nie wiem, czy się tu możemy bić, chłopaki.
Możemy, dawaj.
Nie, ja nie mogę.
Nie?
Biorę na mida. Co robimy z nim? Oddaliśmy tower na midzie za darmo.
Ja bym wbijał w nich, no.
No to wbij, no ja mam dwóch na midzie, stary, ja nie mogę tak sobie po prostu przejść.
A R K?
No Banshee ma Wiktor, zajmij mu Banshee, to wejdę.
No ja zginąłem prawie.
No to... No widzisz, no, musisz patrzeć na jakie są możliwości, nie? No ja, jak wiesz, ja nie mogę wejść w, tak z pizdy w pięciu. Wiesz, o co chodzi? No muszą być warunki jakieś spełnione.
No ale to fajnie się wystawił akurat.
Ale to...
A S...
Jeżeli my zabijemy jednego, damy inhibitor na midzie, to nam się to w ogóle nie opłaca. Bardzo mądrze grają.
Teraz ja mam, ja nie mam R-ki teraz.
Bardzo mądrze grają. No nami nie rozładowuje wizji, tracimy właśnie tower na topie.
Nie mam R-ki.
No ogólnie to nas ruchają na mapie, nie? No go, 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 R K! Everfrost, hej! Dobra, o to chodzi.
No.
Te, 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 ty musisz zainicjować, że on Q kliknął, nie?
Ale się wkurwił. No.
Jest git, jest git, jest git.
Ale znienacka jak rzucisz R-kę też raz siądzie. To nie jest tak, że on zawsze ci kliknie Q.
Ale wiesz, to nawet miniona może dać to Q. Ale zabicie Mastera Yi też nie rozwiązuje naszego problemu, bo jeszcze jest Wiktor. I nikt mu nie może Banshee zdjąć i to jest jeszcze większy problem.
O, to jest największy problem, stary.
Ja spróbuję mu kołpaka rzucić, o, dam. Ginę. Wbieg w ogóle sobie tutaj, widzisz?
A Blitzu zamiast huknąć, czemu on nie huknął?
Nie no, ogólnie no... Bezużyteczny ten pierdolny Blitzcrank, kurwa, naprawdę, bezużyteczny w chuj.
<laughs>
Dawaj F F-a, to się nie da grać. Ja nie pikuję już Malphite'a blind. Nie robię tego.
Imo on wjebał grę. On miał dziewięć ka dipsa, mordzia, mniej niż nami. Gostek nic nie zrobił.
No, no nie robił, nie robił, nie robił. No first pickujemy, no to nic, no nic, swapujemy się tutaj, nie chcemy first picka bardzo. A może też mówię, już nie ten kamień, bo kamień na ślepo to taki, no, nie najlepszy wybór. Byle nie proszę na niego patrzeć. Klet mu zbrzył, widzowie. To wiesz co wezmę? Królową Macek, kurwa. Sion, pan Sion. Yy, no to i Laoi w sumie jak znalazł, nie? Na Siona. Myślę czym zacząć. Chyba flask. No, chyba flask. Kayn co dyma, ty. Wszedł mu do lasu i go zajebał. Po gierce już.
No.
Jarvan po gierce. Trochę może szybki osąd, szybki wyrok, ale no co by nie mówić, jak Jarvan puści early game na Kayna, to nie jest wesoło. Ale on się daje dominować. Okej, i ostatnio mówiłem, że chcę przetestować maksowanie E na tanków i teraz zmaksuję E. Bo mi się wydaje, że w tanku faktycznie maksowanie E może oddać. Generalnie tam, gdzie można to E łatwo trafić, to może oddać. Ja pierdolę, maska się zrespiła i nie uderzyła. Dobra, agro zostałem przez to.
Zabił go w early, ale powiem ci, no.
Iść do ciebie?
Nie.
Ok. Idę. Idę powoli, trzymaj się.
No, to się podtrzymałem. Niestety, no w trzech to już nie dałem rady, nie? Ale spoko, mamy za to Drake'a, nie? I to jest okej. I to naprawdę jest okej. Co robi Kayn? A zabija w sumie. Jeden za jeden, on za supporta.
Daj, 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 daj.
Nie, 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 ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie mogę. Nie trafiłem E, nie trafiłem E, wiesz, ja, ja muszę trochę trafić, jak nie trafię E, to jest koniec walki. Dobra, teraz mam. Tylko teoretycznie jest i Hellbreakera mi wyłączysz, no dobra, chuj z tym. Hellbreakerem.
Patrz, czarma ma.
No ja nie mam trochę jak...
Kurwa, gdzie jest team?
No kurwa!
No nie wiem, oni awczą, kurwa, we dwóch.
No nie, ale to... Wiesz... Ja... Ja też nie mogę ich sam tam, to dasz... Ja na przykład użyłem, jak ja użyję... Chodzi o to, że Illaoi działa z E. Jak ja trafię E, to ja robię dużo i mogę zbomb zbombić. Tak da szarma, ale miałem wtedy... Oj, cooldown na E, to jedyne co ja mogę zrobić, to kliknąć Q za trzy czterysta obrażeń, to jest wszystko.
No nie, to wystarczyło, żeby Jhin stary autoataka tu wsadził.
No wiem, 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 tylko chodzi o... No wiesz, jakby ja zrobiłem maksimum co mogłem, więcej nie mogłem już, nie? Nie mogłem naprawdę więcej zrobić. Zrobiłem w chuj, myślę, ogólnie w tej walce. Najgorsze to, że Kayn się stradował za Samirę, co jest kompletnie nieopłacalne. No ale z tym się nic nie da zrobić, no po prostu jest świrem. Czemu biję? Bo mam pewność, że mogę to bić, a to bije całkiem sporo, bo sześćdziesiąt trzy procent obrażeń transferowanych, plus klątwa slowuje, plus respi macki, a więc no ogólnie dużo to robi. Ja ogólnie muszę, musimy zagrać splitem, nie? Tylko to właśnie, no to jest trudne do wykonania, bo ludzie się lubią bić. Niestety nie, nigdy nie są cierpliwi na to, żeby...
Ja może złapię tą.
Bo, no... To nie jest gin. Jak się uda. Dobra. O kurwa, no to tragedia. A dobra, nic się nie dzieje. Barona chyba nie powinni wziąć z tego. Bo właśnie, dlatego mówię, cierpliwości, cierpliwości potrzeba gra Illaoi.
Kurde, no nie...
Ja robię presję, wtedy walka, bo ty padłeś tak naprawdę za darmo, nie?
No wystawiła się, no.
No rozumiem, rozumiem. A patrz, mam inhibitor.
Braku widziałeś ile. No kurwa, jeden H P ma.
Dobra, ginę. Kurwa mać! No co robią? No cofka! Czemu, czemu, czemu taka walka? To jest tragedia. To jest tragedia, chociaż no nie wiem. A nie, no jest tragedia, jest tragedia pierdolona.
<laughs> To jest.
Ale wiesz, trochę byłeś inicjatorem tej tragedii, nie? Trochę byłeś, stary. O, powiem szczerze, zoutscalowali nas, nie? Nie oszukujmy się, kurwa, teamfightu my nie ugramy.
Chuj. O kurwa.
On cię dojedzie, stary. No. Ja żałuję, że Hullbreakera kupiłem, bo jakbym nie kupił Hullbreakera, to bym się z wami teamował i może by coś z tego było. Po prostu pod split push się na soloku nie da grać, bo ludzie się ciągle napierdalają. I jest to, jest to fakt.
Oj. Tu jest wojna znowu.
Typuję. A nie, czy to dobre. Ty, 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 to jest dobre, to jest dobre.
Nie, miniony bij.
Stary na hitka jest.
No tego. O kurwa. Ten ucieka, uciekł sobie od nas.
Dobra, daję jest. Ten botlane jest useless. No nie, no useless, kurwa, ten botlane. Chuj useless. Tragedia. Zostałem tak na pasywce skończy.
No.
Nie, mieliśmy zero late game'u, nie?
<laughs> Ale ona...
No zero late game'u mieliśmy. Oj, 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 dużo, A- dużo A D mamy. Chyba będzie, musi być, musi być jakiś magiczny top lane. Może Kennen. Też miałem ochotę na Tryndę. Teemo? Też może być, też może być, oczywiście. Tylko wiesz co? Będzie mieć zero C C, nie? I, i to tak kurde wiesz. A Kennen jednak C C K donosi. Chuj w T C C? No wiesz co, jak grasz na Kog'Mawa i nie masz C C, a on jeszcze będzie miał Lulu pewnie z tyłu, to jednak rodzi się pewien problem. No jest kurwa, Lulu Kog'Maw, nie? Wezmę Kennena, wezmę Kennena. Wezmę, wezmę, bo tu ciężko będzie, ciężko będzie. Mordekaiser! O, ciekawie. Pyk, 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 pyk. Tak na głowie Mordekaisera tańczył. Myślicie, że go zburstuje, czy nie? Jak myślicie? Zburstowałem. On nie ma erki nawet. O kurwa, ledwo. No teraz nareszcie recall, czajcie po ośmiu minutach. dwa i pół tysiąca w bagu. No nie da mi, nie chcę mi dać cofnąć, tylko dlatego, że mam Ignite'a. Ale ten Ignite, sobie nie mówić, dał killa, nie? Wcześniej. Co on, kurwa?
Pijany. Ale go kurwa dojadę. Nie! Dojechałem go. Ej, co ten zedzik, nie? Naćpał się grzybów chyba. O kurwa, ja też się naćpałem. Nie! Co ten Udyr robi? Ej, chłop mnie legitnie mógł zabić, tak po prostu, nie? Ale stwierdził, nie, oszczędzę go, oszczędzę go. I oszczędził. Miłe z jego strony. Może KENNEN to jest mój heros, widzowie. On ogólnie na competitive jest grywalny, nie? Jest, tylko wiadomo, to też zależy od matchupu, dostałbym coś, co by mnie mogło skontrować. Jakaś Irelia, to nie przeżyłbym linii. Panie kolego! Chyba ci się coś pojebało. O nie, to mi się pojebało. Nie, jemu jednak. Ależ to jest stomp, zobaczcie. Patrz to. Trochę tam bije, nie? O ja pierdolę. Nie wierzę. Odjebałem. Zaprzeczałem za rotacji. Ja bez erki to ja nie powinien tak świrować, nie? Nie powinienem. Oddali. dwadzieścia do pięciu.